Dzień dobry. Program nagrywamy 10 marca, program Rozmowy o Wschowie, kolejny odcinek. 13 marca, nie wiem, czy Państwo o tym wiecie, premierę ma, a przynajmniej premierę miał mieć pierwszy polski slasher, czyli pewnego rodzaju horror, którego w Polsce tradycji jeszcze nie ma. Film W lesie dziś nie zaśnie nikt i proszę sobie wyobrazić, że premiera tego filmu została przesunięta na termin jeszcze nikomu nieznany z powodu koronawirusa. I między innymi tym tematem zajmiemy się dzisiaj w najnowszym odcinku Rozmów o Wschowie, a o sprawach związanych z koronawirusem i nie tylko będą rozmawiali radna Katarzyna Owoc-Kochańska, radny Przemysław Gliński,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
radny Piotr Buczek.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Rafał Klan i zacznę od tego, bo nie wiem na przykład, czy wiecie, wracając do tego koronawirusa, że w kinach Cinema City sprawdza się osoby, które wchodzą do kin, sprawdza się gorączkę każdej z osób. Jeżeli ma powyżej tam 38, to się nie wpuszcza do kina.
Skandal.
Spotkaliście się z tym?
Nie.
Nie.
Kasia, ty byłaś ostatnio w kinie.
Nie mamy we Wschowie Cinema City, także...
Jeszcze.
Słuchajcie, byłam teraz w Bydgoszczy. Tam paniki nie ma, wszystko spokojnie przebiega, ludzie normalnie chodzą, tramwaje pełne, kina pełne, galerie pełne. Wprawdzie byłam w niekomercyjnym kinie Orzeł w Bydgoszczy, ale spokojna atmosfera, nikt mi nie <laughs> mierzył temperatury, wręcz zachęcam na kolejne seanse. A jak byłam na maratonie 9-godzinnym, więc myślę, że i żyję, nie kaszlę, nie mam gorączki.
Na razie.
Ale jest spokój, wszystko w sklepach jest, w aptekach też jest.
Słuchajcie, czy koronawirus może zagrozić pomysłowi urzędu na likwidację szkół wiejskich? To znaczy, że to może się aż tak rozprzestrzenić w Polsce, że nie odbędą się spotkania Rady Miejskiej, w związku z tym likwidacja szkół wiejskich się nie uda.
To pierwszy?
Myślicie, że możliwy jest taki scenariusz?
To może ja zacznę tym razem.
Proszę.
Więc oczywiście tak, panie redaktorze. Biorąc pod uwagę dynamikę, że tak powiem, rozwoju sytuacji i nieco moim zdaniem no, dmuchanie, charakterystyczne dla zjawiska dmuchania na zimne postawę władz centralnych, czyli jak gdyby przymierzanie się do zamykania szkół, instytucji, uczelni wyższych, nie jest wykluczone i oczywiście imprez, dużych imprez, nie tylko dużych zresztą, i imprez masowych, no masowych są duże, przepraszam, chodzi generalnie o imprezy. Czemu nie Rada Miejska? Przecież tam się gromadzi około 40-50 ludzi czasami i stanowi to jakieś niezwykle niebezpieczne ognisko. Niedawno odwołano mecz koszykówki bodajże we Wschowie, także dwa mecze nawet, także wydaje mi się, że jest to możliwe, nawet logiczne powiedziałbym, biorąc pod uwagę.
Dwa mecze.
Ja oczywiście nie popadałbym w taki skrajny, nie wiem jak to określić, to już jest w zasadzie no, panika. No bo, znaczy panika, no panika to dopiero być może będzie. Chodzi o to, że w tej chwili jest to temat numer jeden, mówi się o końcu świata i tak dalej. Ludzie muszą mieć coś takiego, to zawsze jest charakterystyczne dla nie tylko naszego społeczeństwa, także społeczeństw zachodnich, tak zwana panika medialna to się nazywało, prawda? Bo jest moda raz po raz. Okazuje się, że jest przemoc w szkole, no to wtedy wszystkie gazety jakby Wypuklają kwestie przemocy w szkole, potem autobusy, które wypadają gdzieś z drogi, wybuchające budynki z powodu nieszczelnej instalacji gazowej na przykład. No tak, nie, panika, która się przejawia w tym, że zwiększona ilość zgłoszeń jest. Ludzi, którzy na przykład stwierdzają, że za chwilę wyleci blok powietrza prawdopodobnie, co jest nieprawdą, ale to już mniejsza z tym. No i w tej chwili mamy do czynienia z wirusem, który niewątpliwie jest groźny, aczkolwiek umieralność na niego nie jest porównywalna nawet w najmniejszym stopniu do pandemii Hiszpanki, tej grypy Hiszpanki, tak, bo te społeczeństwa były wtedy, no można powiedzieć, no, bardzo mocno osłabione wojną. Przede wszystkim chodzi o kraje, które walczyły.
Tak, ale to też sanitariaty i higiena, no to już wiele.
Oczywiście, nie było leków odpowiednich.
Tak, to już inna.
Także tutaj jest na poziomie zwykłej grypy i teraz pytanie, czy się poddajemy tej panice i to już idzie powiedzmy jak jakaś tam eksplozja jądrowa, prawda, bardzo, bardzo mocno, czy też staramy się zachować w miarę kontrolę nad tym i postępować racjonalnie. Ja tylko wcześniej mówiłem przed programem, to teraz może powtórzę, w jaki sposób społeczeństwo izraelskie na przykład reagowało na falę terroryzmu, które raz po raz przetaczało się przez ten kraj. Oni ostentacyjnie żyli, wychodzili na ulicę, jedli w restauracjach, restauracje były pełne, ci ludzie byli po prostu, gdyby oni się dali wtedy zagonić do domów, to był koniec. I oni w ten sposób właśnie reagowali na to. I teraz jest pytanie, no, w jaki sposób my zareagujemy na chorobę groźną dla ludzi starszych, jak każda.
Ale wiesz co, dzisiaj chyba żyjemy właśnie w trochę w innym świecie. Znaczy, po pierwsze w świecie internetu, gdzie informacje o tym, że na przykład, nie wiem, 100 albo 200 osób nowych zarażonych we Włoszech czy we Francji pojawiają się kilka godzin zaraz po tym, jak to się zdarzyło. Po drugie, wracając do tej informacji, że w sieci tego kina, które wymieniłem, bada się temperaturę, to są publiczne informacje. Siedzą ludzie w kinie i ktoś zakasła. I natychmiast, jeżeli są wolne miejsca, ludzie, rozumiecie, odchodzą.
A tak jest, to w lesie
Odsuwają się.
Tak, bo mówiąc o tym, że być może koronawirus pokrzyżuje plany urzędowi, mam na myśli właśnie coś takiego, że jakby nieistotne jest, czy ta choroba tutaj, czy ten wirus tutaj dotrze, czy nie, ale chodzi tutaj o pewną mentalność naszą. Czyli wiecie, jeżeli, tak sobie wyobrażam, że jeżeli będzie jakieś podejrzenie, że radny może zakasłać, albo lepiej się na to w ogóle jakby się z tym nie stykać, lepiej zostać w domu, to jednak może dojść do tego, że rad miejskich nie będzie.
Tak. A może? Więc ja jedno zdanie jeszcze powiem na końcu. Skoro jest to możliwe w kinie, to także w Radzie Miejskiej.
No ja myślę, że nie będzie takiego zagrożenia. Oczywiście bardzo poważne jest zagrożenie koronawirusem na całym świecie i o tym wiemy. Myślę, że różnego rodzaju działania profilaktyczne, które jako, mam nadzieję, dojrzali mieszkańcy naszego kraju będziemy stosowali.
To w pewien sposób myślę, że w miarę szybko poradzimy sobie z tym koronawirusem, chociaż w Polsce on się dopiero rozwija. Bo tak jak w innych krajach zostało pokazane, tak? Na początku jest pierwszy, drugi, piąty, dziesiąty przypadek, potem jest jakiś szybki wzrost <clears throat> i myślę, że w Polsce tego też nie unikniemy. Natomiast już chyba docierają informacje, że w Chinach jak gdyby zmniejsza się zdecydowanie ilość przypadków, czyli miejmy nadzieję, że to wygasa i mam nadzieję, że w niedługim czasie także w innych krajach będzie ten wirus także wygasał i że sobie poradzimy z tą trudną chorobą. Nie widziałbym tutaj jakiegoś zagrożenia dla sesji Rady Miejskiej czy ciągłości pracy. <clears throat> Natomiast to w pewien sposób być może utrudni nieco na przykład spotkania z, nie wiem, z rodzicami, z mieszkańcami wsi, tak? Tu pod jakimś takim kątem być może będzie lekka obawa, czy przychodzić na spotkanie, czy organizacja.
Czyli wbrew pozorom to jednak może być na rękę urzędowi.
Może być z jednej strony na rękę, tak, bo chcielibyśmy, ale w związku z tym, że koronawirus, to nie możemy się spotykać, lepiej się nie spotykajmy, tak, trudno. Aczkolwiek myślę, że na tyle jest dużo czasu do podjęcia tej ostatecznej uchwały, <clears throat> że spokojnie, jeżeli nie w marcu jeszcze, to w kwietniu będzie okazja do tego, żeby naprawdę tak merytorycznie sobie na ten temat porozmawiać właśnie z mieszkańcami, z rodzicami, co dalej czynić. Natomiast będzie jak gdyby trochę więcej czasu na przygotowanie takich konkretnych, dobrych, merytorycznych materiałów do dyskusji.
Ja myślę, że nie powinniśmy poddawać się temu szaleństwu, które się oczywiście dzieje w Europie. To, co mówił Przemek, racjonalnie tego podejść, faktycznie zastosować się do jakichś podstawowych zasad, ale nie unikać też kontaktu z innymi ludźmi, nie zamykać się, broń Boże, w domu, nie wykupywać masowo jedzenia, które później wyrzucimy. Jak ma nas grypa czy wirus, koronawirus dopaść, to i tak nas dopadnie. To mogą być banalne powody, możemy przechodzić gdzieś po schodach koło kogoś. Polacy w większości, przypuszczam, nie powiedzą, że przebywaliśmy akurat tam, w tamtym czasie i teraz jesteśmy nosicielami, bo no, nie wierzę, żeby wszyscy byli tak na tyle uczciwi. To jest największe chyba ryzyko, żeby właśnie być otwartym i działać, współdziałać ze właściwymi służbami.
Tak.
Ale czy sesja online, czy nie, wszystko jest możliwe. Mamy doskonały sprzęt.
Tak.
Są doskonałe łącza internetowe. Myślę, że pani kurator Rawa nie powstrzyma się od wydania swojej opinii z powodu koronawirusa i będziemy spokojnie wiedzieli, co mamy robić. A spotkania z rodzicami nie sądzę, żeby miały miejsce, bo z rodzicami nikt się nie spotykał. Więc tutaj nagle w ciągu tych 3 tygodni czy 2 nie wierzę, żeby nagle stała się jakaś zmiana i drzwi stanęły otworem przed mieszkańcami i cała oświata, osoby, które są odpowiedzialne za oświatę, nagle przyjęły rodziców i porozmawiajmy, podyskutujmy, bo temat jakby dla mnie został zamknięty w pewnej fazie, ale to nie przeszkadza, żeby funkcjonowała gmina. Ale jeżeli trzeba będzie, to online do dyspozycji, przynajmniej ja jestem na pewno.
Oczywiście.
Ja tylko powiedziałem, że jest to możliwe. Nie powiedziałem, że tak się stanie, bo powiedziałem, że jest możliwe, więc
Nie, no oczywiście.
Nie może, scenariusze są możliwe, tak.
stwierdzam, że skoro będzie zamykać się uczelnię, to jak najbardziej.
Ale pamiętajmy też, że stres osłabia organizm, także nie dajmy właśnie się ponieść tym emocjom, bo możemy być irracjonalni i wtedy osłabimy się samoistnie przez stres, a musimy być silni.
Ja nie daję się ponieść.
Scenariusze są możliwe bardzo różne, oczywiście, że tak. Nie chcemy, nikt z nas nie chce tego, żeby u nas rozwinął się ten wirus tak jak chociażby w północnych Włoszech. Ale tak naprawdę nie wiemy, co się stanie. Jest podejmowanych bardzo wiele działań, ja uważam. Ja uważam, że naprawdę dzisiaj trzeba wszędzie powtarzać te wszystkie zasady higieny, przebywania między ludźmi i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy wszyscy jak gdyby w każdej chwili wiedzieli, co mamy czynić, tak? I myślę, że nie dojdzie do takiego rozrostu tej epidemii w Polsce, ale jak będzie, to zobaczymy dopiero.
Miejmy nadzieję, bo ten kaszel mógłby kogoś w niebezpiecznej sytuacji stawić.
To ja jeszcze kończąc ten temat, muszę powiedzieć, że pewien rodzaj stresu wynikającego chociażby z próby zakasłania w miejscu publicznym funkcjonuje, bo jedna z bliskich mi osób opowiadała, że ostatnio jechała pociągiem, jest zdrowa,
No właśnie, to jest...
Tak, tak.
ale zebrało jej się na zakasłanie i miała ogromny <laughs> stres, bo wiedziała, że jak zakasła, to będzie problem i
Mogłaby się udusić.
Zostanie samochodem pożarowania.
Bo wiem z relacji podróżnych, że tych ludzi się wyprowadza z pociągu.
musiała przetrzymać.
W momencie,
Słuchaj, nie,
Zresztą
kiedy ktoś...
spokojnie.
taki w Lesznie był przypadek, że
Dokładnie. Dwa były przypadki.
Naprawdę?
Dwa.
tak, że osoba kasłała i w Lesznie przyjechała karetka i ją odwiozła.
Tak. Ale jeden przypadek był taki, że karetka nie chciała zabrać tą osobę i policjanci nie wiedzieli, co mają zrobić, bo to policja przyjechała ubrana od góry do dołu.
To
Poważnie.
Poważnie.
bo rozumiecie, bo wydaje mi się, że jakby problem nie jest, znaczy póki co w Polsce jeszcze nie jest w samym wirusie, ale w tym, co ten wirus już dzisiaj w nas wywołuje i jakie emocje i
A facet kaszle jak No więc nie poddajmy się
To jest bardziej...
obawy.
temu.
Czyli my we Wschowie, kończąc, jesteśmy odważni i racjonalni.
Nawet gdy zachorujemy,
Funkcjonujemy normalnie.
Mhm.
to nie wiem, poddajmy się po prostu kwarantannie, leczeniu, od razu zareagujmy, idźmy do lekarza, tak, nie siejmy paniki, zgłośmy, żeby ratować też innych, z którymi się spotykamy. No.
Okay, spotkamy się za 2 tygodnie w następnym odcinku.
Oczywiście.
To się dowiemy.
Nie kaszel, nie.
Tak, i wtedy przynajmniej chwilę poświęcimy.
To nie jest masowe, nie?
Tylko dobrze zaznaczyłeś, że dzisiaj jest 10 marca, bo to jest bardzo ważne.
To może być
Nie może być tak, w kontekście 14-15 może się okazać, że...
historyczny ostatni program.
Będzie dobrze, kaszel.
Słuchajcie, nie wiem, czy zdążymy całość omówić ten wątek w tej części programu, bo zostało nam około 7 minut, ale pewnie część spróbujemy.
To serio czy udajesz teraz?
Na ostatniej sesji Rady Miejskiej, w której wszyscy uczestniczyliście, burmistrz, poprzedzając dyskusję o likwidacji szkół wiejskich, wypowiedział się, przeczytał z kartki to, co w gminie należy zrobić. Ja to w artykule, który pojawił się na Wschowa News, nazwałem takim realnym dzisiaj programem wyborczym. Dla przypomnienia tylko powiem, że burmistrz tam mówił, że gmina jest opóźniona, że potrzebna jest w niektórych miejscach kanalizacja, wodociągi, że gminy Że drogi trzeba gminne naprawiać, mieszkania komunalne remontować oraz te rzeczy takie bieżące, czyli książki dla biblioteki, basen, który trzeba za chwilę otworzyć, na to też są potrzebne pieniądze. Za chwilę czeka nas kupno samochodu dla CKiR-u, dla Straży Miejskiej. Ja po wysłuchaniu tej wypowiedzi burmistrza, poza tym, że miałem takie wrażenie, że jest to, w końcu usłyszeliśmy realny program wyborczy, no, realny program tego samorządu, to jednak pojawia mi się z tyłu głowy pytanie, czy poza tą zwykłą, bieżącą pracą samorządową burmistrz powinien jednak wykazać się jakąś ideą, czyli coś, co spaja to wszystko i idziemy gdzieś w jakimś kierunku, czy też praca samorządowca powinna polegać na tym, żeby musi to robić na bieżąco, wykonywać wszystkie zadania, które wymaga od niego statut gminy czy uchwała o samorządzie.
To kwestia.
Co wy o tym myślicie?
Kto teraz zaczyna?
Czy mogę powiedzieć?
Nie, obojętnie, proszę cię.
<clears throat> Ja jak wysłuchałem tej wypowiedzi, czy odczytu pana burmistrza, to miałem takie wrażenie, że pan burmistrz chciał nas wszystkich wystraszyć. Nie tylko nas, przede wszystkim mieszkańców. Że oto teraz jak Rada Miejska nie podejmie uchwał o likwidacji, o zamiarze likwidacji szkół, to tak naprawdę właściwie miałem ochotę zapytać, czy wystarczy na paliwo do traktorów, żeby zaorać gminę. I to tak bez żartów, bo takie czarnowictwo przedstawił pan burmistrz, jak ktoś ma ochotę, zachęcam, żeby sobie odsłuchać, że nie będzie nic. Oprócz tego mówił też o rzeczach, których i tak już nie ma, bo nie ma budżetu obywatelskiego, mówił, że nie będzie, <laughs> że nie będzie funduszu sołeckiego, czyli postraszył sołtysi, słuchajcie, tam nie będziecie mieli na nic. Tak naprawdę nie będzie na nic, nie będzie na drogi, kanalizację, wodę, na nic nie będzie we Wschowie, po prostu. Wystarczy na pensję i na administrowanie ratuszem jeszcze przez 3,5 roku. To chyba nie o to chodzi, żeby straszyć mieszkańców, straszyć radnych, tylko właśnie ja muszę powiedzieć, że nawet spotkałem się z taką panią pracownicą jednego z marketów we Wschowie, która mnie, <laughs> byłem na zakupach, zahaczyła i pyta się o likwidację szkół i ta pani mówi do mnie, że ona nie głosowała na burmistrza po to, żeby on... Nie rozmawialiśmy, ona mnie zahaczyła, że nie głosowała na burmistrza dlatego, żeby on straszył, co będzie, jak nie zamkniemy szkół. Ona oczekuje, że te szkoły zostaną, a on ma znaleźć sposób rozwiązania problemu. Ona mówi, ona głosowała na tamtego burmistrza, czy na naszego teraz obecnego burmistrza, na tamtego kandydata, bo oczekiwała, że znajdzie wyjście z tego problemu.
I tak ludzie odbierają, mieszkańcy, tak, że oni nie chcą słuchać strachów, tylko chcą słuchać pomysłów na rozwiązanie problemu. Tego oczekują od burmistrza. A dziś wtedy, czy na ostatniej sesji, posłuchaliśmy, czy zostaliśmy pogrożeni palcem, tak? Jak nie, no to nie będzie nic. Tak, no to zwijamy Wschowę.
No ale
Ja tylko dodam, że ja też mam takie wrażenie, że jakby burmistrz odpowiada na potrzeby wyborców, którzy na niego nie głosowali. To znaczy ta likwidacja szkół wiejskich, w związku z tym, że nie była w jego programie, a była w programie jego kontrkandydata, to dlatego, tak mi się wydaje, obecny burmistrz wygrał, bo między innymi nie wypowiadał się w takim...
Że zlikwiduje szkoły.
Tak.
Tak.
I ludzie dlatego na niego zagłosowali, bo uznali, to tak można w wielkim skrócie powiedzieć, że on ma jakiś pomysł na to, jak sobie to poukładać w gminie. A okazuje się, że ma pomysł swojego kontrkandydata.
Ale to już...
To jasne.
Ale to wchodzimy jak gdyby już szerszy zakres teraz, bo zaczynamy wchodzić w to, co burmistrz obiecywał, czy kandydat obiecywał, jakie miał pomysły i dlaczego ludzie zagłosowali. Myślę, że duża część ludzi zagłosowała na wiele pomysłów wynikających z kampanii, tak?
pytanie...
Już nie będę przytaczał, ale ich jest całe mnóstwo, tak? Bo ludzie tego chcieli, tak? Albo oczekiwali, albo mieli nadzieję, że rzeczywiście to się ziści, będzie zrealizowane przez pana burmistrza. No i niestety nie zostało.
Dobrze, ale powiem Ci tak, Przemek, jeśli można, bo tu mówimy w tej chwili o bardzo ważnym elemencie, czyli tak zwanej kampanii wyborczej i obietnicach z tego wynikających. Uważam, że tutaj Konrad Antkowiak nie przekroczył pewnej granicy przyzwoitości obietnic składanych w kampaniach. Bo ja słyszałem już takie rzeczy, że się w głowie nie mieści. Jeżeli w tej chwili twierdzimy, że no nie ma wizji, czy po prostu ta rzeczywistość powoduje, że trudno złapać tą równowagę pomiędzy jakimś wizjonerstwem, czy jakimś celem dalekosiężnym, a łataniem przysłowiowych dziur, jak to się mówi, no to nie da się, trzeba złapać tą równowagę, czyli niestety ta bieżąca praca w samorządzie, czyli to, z czym się, o czym mówił teraz burmistrz Antkowiak, no łapie ci za nogi tego, prawda, lecącego człowieka z tą wizją i to się nie da. To jest cały problem polega na tym, żeby złapać tą wątłą równowagę. Natomiast tak jak powiedziałem, nie jest to pierwszy burmistrz, który ma z tym problem. Naprawdę, bo proponuję też się nie wyżywać na programie wyborczym burmistrza, bo nie, ja to nie jest uwaga
Ale nie wierzyłem się, mówię, że nie mówimy o tym.
Chwilę jeszcze.
do ciebie, bo ja uważam, że Antkowiak nie przekroczył pewnej granicy przyzwoitości. Ten program nie był aż tak wypasiony, przepraszam, w porównaniu do poprzednich kampanii i niektórych programów, które słyszeliśmy wcześniej. Bo to tyle. No więc tak jak powiedziałem, jeżeli pytasz, Rafał, czy wizjonerstwo, czy...
To na to pytanie odpowiesz po przerwie, dobrze?
Tak, ja też chcę.
Dobrze.